Czy wy nie macie wiecznego jetlaga? Niestety jest taki problem. Wiele osób ma zwyczaju, no nie wiem, nocne zwyczaje ma i jest dostosowanych do nocy, że lubi siedzieć w nocy do późna w nocy. No, tak są biologicznie skonstruowani. No, tak wyewoluowaliśmy, że są dwie grupy. Jedna grupa pilnuje dzieci w nocy, druga pilnuje dzieci w dzień. Tak, niestety, no, ogólnie system i ten, no, projekt dnia, no, przez pracodawców, no, wszystkie sklepy, urzędy, no, jest zaprojektowany pod ludzi będących dziennymi ludźmi. I ta grupa, no, jedna, ta nocna, no, przez to cierpi. O ile no, ten ma spokój, no, w nocy, no, taka jest dla nich korzyść. Noc jest spokojna, noc jest fajna, bo są w mniejszości, ludzie są, otoczenie jest cicho. To no, ma wiele problemów. Ma niestety wiele problemów. I no, w większości te problemy no, wynikają z tego, co się im narzuca. Przez to mają mniej snu, są głupsi i otępieni. Więc no, trzeba jakoś tam przebudować swoje te struktury życiowe albo powinni, nie wiem, robić stanowiska pracodawcy odpowiednie dla osób siedzących w nocy, że nie wiem, no i zmiany specjalne, nie wiem, zmiana na przykład na 14 i wraca się nie wiem, po 22, bo no, 8 godzin się pracuje średnio, no, u pracodawców i no, jeszcze 6-godzinny tydzień pracy no, nie wszedł w życie. Jeszcze. Więc no, te dwie zmiany by się robiło, no, na 8 przychodzą ci ludzie dzienni, co potrafią wstać o 7, potem no, 2 godziny się widzą między 14 a 16 i no, przekazują obowiązki. Chociaż no, to nie zawsze ma sens, gdyż no, dość niesprawnie no, pewne by przedsiębiorstwa pracowały, jakby no, musiały być takie dwie zmiany, no, ludzie nie mogliby ze sobą współpracować. A co no, nie będziesz dzwonił do swojego kolegi, no co tam kolego zrobiłeś? Kurczę, kiedy się to załaduje CHDSK? 47%. Ech, dobra. Boże, o czym by gadać jeszcze? Bo to ja kręcę tylko dlatego, bo CHDSK. To chwilkę musi potrwać. Swoją drogą, myślę, że szum ma duży udział w szumach. W szumach w moich filmach. Laptop w tle szumi. I to jego szum w dużej, dużej mierze usuwam.
Nocne kakałko już nakręciłem. Ludziom się podobało, ale no to trochę podobne do nocnego kakałka, jest to nieprzytomne. Obecnie pracuję nad swoim projektem, żydowską fabryką kleju, tak? Nie wiem, kiedy ten film wypuszczę, może po, może przed tym. Mam nadzieję, że to jest wartościowy tytuł. O! Ja tego <laughs> nie widzicie. Ale no, ja mam kamerę i to jest kropka czerwona. I mam na czole kropkę czerwoną między oczami. To ja teraz tylko widzę. Teraz tylko widzę. To nie wiem, hinduski tak robią, ale nie wiem dlaczego, nie wiem, może niezamężne są, albo że zamężne są, nie wiem, albo tak, albo odwrotnie. Coś z wyjściem za mąż to ma związek, może, że chcą wyjść za mąż, a może, że chcą być wiecznie same, bez męża. Ciężko jest mówić. Chociaż nie, to jest, nie, to jest sprzeczne z tym, co chciałem powiedzieć. Ciężko jest zacząć mówić. Generalnie, jeżeli nastawiasz się na takie mówienie bez no, kontekstu początkowego. No, i ja jakoś taki kontekst złapałem, że nie wiem, że o czymś tam powiem, ale potem się rozkręciłem. No, dlatego takie monologi niestety, no... Nie, dlaczego mówię niestety? No, dobra, to jest kolejny problem z monologami. Monologi mają no, kilka problemów. Kurczę, no. Pierwszy z problemów jest taki, że mogą się rozjeżdżać niestety i teraz się trochę rozjechało. Drugim problemem monologów jest to, że człowiek może się zakręcić albo pójść w temat niepotrzebnie, albo zmienić temat nagle. Zmienić nagle temat, mieć nową myśl, że nie wiem, no, zainteresują mnie nagle króliki i coś będę o nich mówił. Tak. Wrogiem monologów takim już radczym, no, wynikającym ze specyfiki osoby też jest, no, tam też wynikało ze specyfiki osoby, jest no, zacinanie się, drobne przejęzyczenia też są wrogiem monologów. Monologi mają dużo wrogów, brak kierunku tej wypowiedzi, jakim są monologi. Ile to HDSK, no 49% było 47%, o kurczę. Po co ja w ogóle to uruchomiłem? Nie wiem, uruchomiłem, restartowałem komputer i takie HDSK. Monologi są ciekawe, no, bardzo lekko się je kręci. Myślę, że no, dlaczego ludzie tego nie prowadzą? Ludzie prowadzą vlogi. Ludzie prowadzą vlogi na jakiś temat wybrany, ale może monologi są czymś lepszym. Monologi to bardziej vlogi niż vlogi. Vlogi są no, dość luźnymi materiałami, no, jak zwykle no, osoby tak prowadzą, dość luźno.
Są też takie no vlogo showy bardziej, ale rozumiecie ten koncept, że no nie wiem, no wypowiadasz się, nie wiem, kurczę, dlaczego mi to wyszło do głowy, jako przykład, aborcja. Przepraszam za taki temat. Nie wiem, czemu mi przyszło losowy temat, że no chciałem to bardziej przykład w vlogu, że nie wiem, ale może być, może pójdziemy tym tropem, że nie wiem, taki luźny vlog o aborcji, ta osoba sobie mówi bla bla bla, bla bla bla, aborcja jest taka, aborcja jest taka, uważa, że tak, że może, a może w tych warunkach jest dobrze, okej. Show to taki bardziej show, że pokazuje, aha, tutaj statystyki, tutaj statystyki, yo, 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 no, zwykle no, takie show są no, żartobliwe. Monologi to jest już zupełna wolność, bo nie czujesz tematu początkowego, nie czujesz tematu końcowego. Monologi to jest no, bardziej vlog niż vlog. No i cecha 55%. Myślę, o Jezus, ale jestem... Ten jetlag. Tutaj wraca ten jetlag. Po prostu... Chce mi się spać, jejku. To jest okrutne. Jak można wymyślić, żeby być na 8:30 gdziekolwiek. Ja tego mam dosyć. Nie pozwolę sobie na to, nie wiem, no. Zrobię wszystko, żeby nie jakieś z auta wprowadzić, że się, nie wiem, idzie na 11 czy coś. Okej. Teraz oczyściła się karta, bo no, straciłem temat znowu, bo wyczerpałem tematy, które już zacząłem wcześniej. To może pójdziemy dalej. Może pójdziemy nie dalej, nie dalej. Raczej w innym kierunku. Myśl, jaka mi się nasunęła. Nie wiem, myślę, że nasunęła mi się taka myśl, ponieważ no, akurat, no, nie wiem, różne obrazy się pojawiają. Ach, teraz skasuję tamtą myśl i rozwinę tą myśl, bo tą też czuję o obrazach w głowie. Chciałem mówić o 8-bitowych grach, ale nie. Konkretnie o jednej, o Telefangu. Nie wiem, pomyślałem się o Telefangu, nie wiem dlaczego pomyślałem o Telefangu. Czyli Telefang znaczy konkretnie o Pokémon Jade. Never mind. Nie, po angielsku mówić. Kolejny temat na off-topic. Trzeba uważać, żeby nie off-topicować w swoich wypowiedziach, bo ludzie no, stracą wątek poprzedni. Nie wiem, przeszłem do Telefangu, a teraz mówię o tych kwestiach po angielsku. No trzeba unikać za bardzo, nie wiem po co, okej, takie angielskie rzeczy. No więc chodźmy do tego, do myśli. Kurczę, ja zgubiłem wątek, ja wy mieliście nie zgubić wątek. Co ja chciałem?
Myśli, jakie nachodzą różne. Mnie bardzo często myśli nachodzą takie złośliwe. Coś jak ten zespół Tourette'a bodajże, czy jak się to nazywało, że nie wiem, że masz tik jakiś swój. No, ludzie, którzy kojarzą, że ktoś przeklina. Ale no, zwykle to wygląda, no bardziej takie tiki są. To jest rzadki przypadek, no, upierdliwa choroba bardzo. U mnie takie, że myśli nachodzą mnie głupie bardzo. Takie, znaczy głupie, jakby to określić. Widzę na przykład kaloryfer i zaczynam go gryźć. W myślach gryźć. Robię to przed znajomymi, mówię ba, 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 jestem bober. Ja to wyobrażam sobie, że ja takie rzeczy robię. Albo że no nie, dotykam się z panem ze sklepu w niekomfortowy sposób. Taka myśl mnie nachodzi. Znaczy, bez żadnego kontekstu. Znaczy, może być nie z takich powodów, jak ludzie mogliby pomyśleć. Po prostu myśl mnie nachodzi, żebym być może złośliwość, żebym czuł się niekomfortowo. Że nie wiem, że nie myśl o tym, nie wyobrażaj sobie, jak dotykasz tą starszą panią na ulicy. Nie myśl sobie takich rzeczy, ale nie, oczywiście, ja o tym pomyślę. I tego nie powstrzymam, albo że robisz krzywdę komuś. Takie, no, to nachodzi, że robi krzywdę komuś, albo że mówi coś najbardziej bezczelnego, nie wiem, jakiś syfy z przeszłości wygrzebuję w kontakcie z kimś i wyobrażam sobie, że ja to mówię. Nie, na przykład kolega Bartek, mam jakichś kolegów Bartków, ale nie mam konkretnego kolegi, chyba. Jak mam konkretnego kolegę Bartka, to przepraszam, ale Bartek jako imię, bo nie chciałbym użyć imienia konkretnego takiego, z kim mam silną więź kolegi, że nie wiem. Bartek, nie wiem, z Bartkiem na przykład miałem w przyszłości jakiś wątek, powiedzmy, ojejku, ja tego nie robię, no zepsuło, to jest normalnie dla mnie szczęście, że skończyło się to CHDSK i ten, ale nie, ja się wciągnąłem w to, ja się wciągnąłem w swój monolog. Dokończę o Bartku i będzie koniec. Więc powiedzmy, że z Bartkiem napadliśmy w dzieciństwie na sklep i jego siostra też napadła, ale ona się przewróciła i zmarła. I nie wiem, ja myślę, że mój mózg mówi, a co by było, gdyby mu przypomnieć na jego urodzinach, że nie wiem, że ta sytuacja przypomina mi, jak twoja siostra zmarła, kiedy napadaliśmy na sklep. I takie myśli, że ja coś takiego mówię. Mówię do kogoś coś, co nie powinienem mówić. Takie myśli mi nachodzą.
Różne myśli, różne pomysły. To jest już dobra strona, że te różne pomysły mi nachodzą. No, 50% pomysłów no, osoby kreatywnej to zabrzmiało pretensjonalnie. No, jeżeli jakiekolwiek masz kreatywne myśli, no to duży procent z tego to jest hit, to jest miss. Miss. Chciałem powiedzieć hit or miss, ale mówiłem, że duży procent tego to jest miss. A to inaczej, że no, to jest hit or miss. I mówiłem wcześniej o tym angielskim, że nie używam angielskiego. Trafić, spudłować. Trafić, spudłować. Duży procent tego to jest trafić, spudłować. Że co to jest za niebieski ekran? Co to jest za okienko? Ustawienia z P. Au! Co to mi poraziło prądem? Dobra, załadowało się. Nie, to nie jest żadne okienko. Nie, to bezpieczeństwo. Po prostu no, restartowałem komputer, byłem ciekaw, co to za okienko. No, nie, nadal nie ciekaw, co to za okienko. No chyba to z tym CHDSK było. Dobra. No, najgorszą naszą rzeczą jest no, zacząć, skończyć. Mówię zacząć, ja chciałem ci powiedzieć skończyć, skończyć na pustce, więc muszę jakoś to zrównoważyć. Zrównoważyć, poruszając ostatni już temat. Ostatnim tematem będą koce. Koce. To jest dużo gorszy temat niż wszystkie poprzednie. Wiecie, no nie chciałem, żeby ta pauza zmieniła się w koniec, żeby jako dowód tego, że wszystko się kończy. To teraz, no, próbując rozwinąć, drugi raz tak jest, próbując rozwinąć jakiś inny temat, rozwijam dużo ciekawszy inny temat, taki bardziej metafizyczny, nie metafizyczny, ale rozumiecie, pobliżę temat inny. Ja lubię trzymać obiektyw w dłoniach. Koń... No i zupełnie się zgubiłem. Teraz już zupełnie się zgubiłem. Przepraszam, bym rozwijał fajny temat. Już nie pamiętam jaki. Co to jest? Co to jest? I wszystko sprzeczne z moimi podglądami, znaczy słowami, tym, co ja mówię.